Witam bardzo serdecznie. Pochylimy się teraz nad 12. rozdziałem Ewangelii Świętego Łukasza. Będą to wersety od 35 do 40. Werset 35. Estosan hymon kai osfyes periezosmenai kai hoi lichnoi kaiomenoi. Estosan to jest imperatywus trzeciej osoby, a więc taka forma gramatyczna, której nie ma w języku polskim, więc jakby polecenie. Po polsku byśmy powiedzieli niech będą, bo to jest w liczbie mnogiej, mają być, wydanie polecenia. Nie tyle u nas to jest życzenie, niech coś będzie, ale to jest polecenie. Więc imperatywus, czyli tryb rozkazujący. Bądźcie, ale co niech będą, hymon to haj osfyes, wasze biodra czy lędźwia. Osfys to jest to miejsce, które przewiązuje się zwykle pasem. Tam jest w tym miejscu pas. Zresztą to słowo osfys też eufemicznie może oznaczać narządy rodne. Ma różne tam znaczenia. I te wasze lędźwia czy też biodra niech będą periedzosmenai, peridzonnymi. Dzone to jest opaska na biodra albo pas. Peridzonnymi to jest opasać, przepasać się. Tutaj chodzi o przepasanie bioder w tym znaczeniu, że na Bliskim Wschodzie noszono długie szaty, sięgające tak do kostek. No i jeżeli człowiek miał pracować, wziąć się do roboty, to zwykle podkasywał, podciągał tę szatę na wysokość kolan i przewiązywał pasem. Czyli wyraża to gotowość do pracy, do posługiwania. A więc niech będą przepasane wasze biodra. Kaj hoi lichnoi, kajomenoi. I lampy, czy też kaganki, to lichnos to też odnosi się do takiego glinianej lampki, do której wlewano olej, wystała tam knot i to zapalano. I one mogły przez dłuższy czas płonąć, czasami przez kilka godzin, a nawet dłużej, jeżeli udało się dolać oliwy. A więc chodzi o to, żeby było światło, czyli być czuwającym, widzieć wokół siebie, kto się zbliża, widzieć tę przestrzeń i być gotowym do pracy. 36 werset. Kai hymeis homoioi anthropois prosdechomenois to Kyrion heauton, tote analyse ek ton gamon, hina elthontas kai Eutheos anoixosin auto. Kai himeis a wy, homoioi anthropois, podobni do ludzi, tutaj znowu bądźcie, tu jest znowu ten dalszy ciąg tego imperativus, tego trybu rozkazującego, bądźcie podobni ludziom, prosdechomenois. Prosdechomai to jest przyjąć, przygarnąć kogoś, przywitać, przyjąć do domu, albo też być gotowym na to przyjęcie, czyli być, żebyście byli w gotowości na przyjęcie. Kogo? Ton Kyrion heauton, ich Pana. A więc domyślamy się, że ci ludzie, do których nas porównuje Chrystus, to są jakby słudzy albo niewolnicy w domu jakiegoś bogatego właściciela, którzy oczekują na jego przyjście z gotowością, żeby natychmiast go mu usłużyć, gdy tylko Pana pote analyse ekton gamon. Kiedy powróci z uczty weselnej, czy też z przyjęcia weselnego, co jest zaślubin, ponieważ gamos to jest też zaślubiny połączone z całym przyjęciem weselnym. I tutaj ciekawe słowo analyse, analeo, które właściwie pojawia się tutaj w tym znaczeniu powrócić jedynie u świętego Łukasza. Ono w Grece klasycznej ma wiele znaczeń. Dosłownie analizo jest ponownie rozwiązać. Od tego zresztą w naszym języku mamy słowo analiza, właśnie analio, czyli rozplątać, coś rozwiązać. A skąd ono tutaj się wzięło? Przypuszczalnie chodzi o odwiązanie zwierzęcia po to, żeby po drodze, po jakiejś podróży osła, ponowne odwiązanie go, żeby no już nie był na uprzęży, nie był z uzdą, tylko żeby był już swobodny. A więc też oznacza to właśnie powrócić z większej wyprawy. Dalej, hina elthontos kai chrysantos, dosłownie aby gdy tylko przyjdzie i gdy tylko zapuka. Tutaj jest semicka konstrukcja z tym czasownikiem halach, która oznacza czynność, która właśnie się, gdy tylko zapuka, byśmy powiedzieli, gdy tylko weźmie się za pukanie do drzwi. Czyli już w tym momencie, kiedy już uderzy rękoma właśnie w drzwi, we wrota, żeby natychmiast eutheos anoixosin auto, żeby oni otworzyli jemu, a więc żeby ci wszyscy słudzy tam czekali w gotowości, żeby tylko w momencie, kiedy zakołacze, natychmiast otworzyć przed nim drzwi.
37 werset. Makarioi hoi douloi ekeinoi, hus elthon ho Kyrios heuresei gregoruntas. Amen lego hymin hoti perizosetai kai anaklinei autus kai parelthon diakonesei autois. Makarioi hoi douloi ekeinoi, szczęśliwi albo błogosławieni słudzy owi, hus elthon ho Kyrios heuresei gregoruntas, których przyszedłszy po przyjściu Pan znajdzie czuwających. Gregoreo to znaczy być trzeźwym, czuwać, wyglądać, też być człowiekiem ożywionym, w przeciwieństwie do snu czy jakiegoś zmęczenia. Człowiek, który jest czuwającym, znajdzie czuwających. Amen lego hymin. Amen to jest słowo z hebrajskiego, zaprawdę, jest rzeczą pewną, słuszną, czyli zapewniam was, czyli zaprawdę mówię wam, hoti perizosetai, że opaszę się. Zauważmy, że najpierw Jezus mówi, żeby oni oczekiwali opasani, przepasani, a tutaj ten pan, właściciel, pan domu przychodzi i on teraz się przepasuje, on się przepasze. Kaj anaklinei autus. Anaklino to jest położyć na sofie w celu spożywania posiłku. Klino to jest położyć się, pochylić. Anaklino to jest właśnie jakby powtórnie i to jest to czasownik używany podczas, kiedy zaczynamy posiłek. Kładziemy się do posiłku. U nas mówimy, że zasiadamy do stołu, tam w kulturze Bliskiego Wschodu kładli się na sofie do posiłku. A więc tutaj położy ich do tego posiłku. Kaj parelthon diakonesei autois. I chodząc obok będzie usługiwał, posługiwał im. Ten sługa, on nie kładł się do posiłku, tylko w postawie stojącej przynosił pożywienie, częstował, podawał napój, wlewał napój, podawał posiłek. On był i musiał być też właśnie przepasany, ponieważ no, musiał chodzić tam do kuchni, przynosić ten pokarm.
Więc tutaj zauważmy, jak odwracają się role. Tutaj jeżeli my będziemy oczekiwać właśnie na tego Pana, który powróci, to On sam przyjmuje właśnie rolę sługi, żeby nam posługiwać. Wiemy, że On właśnie na krzyżu przyjął stał się podobny do nas we wszystkim, przyjąwszy postać właśnie niewolnika, sługi, stał się posłuszny aż do śmierci swojemu Ojcu. To śmierć na krzyżu była tym Jego usługiwaniem nam. I ona podczas każdej Eucharystii, kiedy karmi nas swoim ciałem i swoją krwią, to właśnie tak to się spełniają te słowa, które właśnie tutaj czytamy. Ale wróćmy do tekstu Pisma Świętego. Diakonesja będzie posługiwał im. I 38 werset. Kan ente deutera, kan ente trite phylake elthe, kai heure hutos, makairoi eisin ekeinoi. Kai ente deutera, i jeśli w drugiej, jeżeli by w drugiej, to jest takie, to kan, to jest przypuszczające, jeśli by w drugiej, kan ente trite, jeśli by w trzeciej fylake straży. Tutaj mamy nawiązanie do podziału czasu w nocy. Noc była podzielona na cztery straże, od 6 do 9 wieczór. Pierwsza straż nocna, od 9 do 12, do północy, później od północy do trzeciej i od trzeciej aż do rana. Czyli tutaj widzimy, że to jest druga i trzecia straż nocna, są te najbardziej w samym środku nocy. Już nie późny wieczór, nie wczesny ranek, ale właśnie sam środek nocy. A więc w samym środku nocy, to jest moment niespodziewany, kiedy przyjście w tym właśnie czasie. Elthe, kai heure hutos, przyszedłby, bo to jest koniunktivus, przyszedłby, heure, znowu mamy koniunktivus też i znalazłby w ten sposób, makarioi eisin ekeinoi, błogosławieni są owi, w domyśle słudzy. Tutaj, tak jak taką klamrą kompozycyjną, ta sama fraza, błogosławieni są oni, którą rozpoczął tę wypowiedź, teraz tutaj kończy. I przechodzi do pewnej konkluzji. Tuto de ginoskete, hoti ei edei ho oikodespotes, poia hora ho kleptes erchetai, uk an afeken diorichthenai ton oikon autu. To jest właśnie nowe porównanie, troszeczkę operujące innym zupełnie obrazem. Tuto de gino, to wiedzcie, Hoti ean edei, że jeżeli wiedziałby, tutaj mamy od czasownika oida plusquamperfectum, taka bardziej złożona forma, jeśli wiedziałby, ho oikodespotes, pan domu. Despotes to jest właściciel, władca, oikos dom, zarządzający domem, ten pater familias, poja chora, o której godzinie ho kleptes erchetai, przychodzi złodziej, albo tutaj jest czas teraźniejszy, przychodzi, ale też w znaczeniu pewnej nieoczekiwanego momentu. Przychodzi, czyli przyjdzie, albo już teraz przychodzi, albo za chwilę przyjdzie złodziej. Uk an afeken, nie dopuściłby, afiemi to jest odpuścić, dopuścić, diorichthenai. Ciekawy czasownik właśnie diorisso, to jest od orisso, to znaczy to jest przekopać albo zrobić gdzieś dziurę. Diorisso to jest przekopać, zrobić dziurę na wskroś. A więc to jest ten obraz, my mówimy w języku polskim włamać się. Złodziej się włamuje, ponieważ no coś tam łamie. Łamie zamek, kod może złamać, w ten sposób się włamuje. Natomiast w języku greckim złodziej się wkopuje do mieszkania, czyli albo robi jakiś podkop, albo robi dziurę w ścianie i w ten sposób dostaje się do wnętrza domu. Kiedy włamałby się, to nie dopuściłby włamać się tutaj ton oikon autu do swojego domu. I 40. werset. Kai hymeis ginesthe hetoimoi, hotiche hora u dokeite, hochios tu anthropu erchetai. I wy, ginesthe hetoimoi, stańcie się gotowymi. Hetoimos jest przygotowany, ten, który, ten preparsi, bądźcie tymi preparsami dla Królestwa Niebieskiego. Hotiche hora, gdyż godziną o godzinie u dokeite, której nie sądzicie, nie domyślacie się, nie wyobrażacie sobie, hochios tu anthropu erchetai. Syn człowieczy przychodzi, albo za lada moment przyjdzie. Znowu mamy ten czas teraźniejszy, który oznacza tę czynność dokonywaną teraz lub w najbliższej przyszłości. Bowiem to przyjście Syna Człowieczego, Chrystus nazywa siebie tym Synem Człowieczym, ma tutaj to dwojakie znaczenie. Zarówno chodzi o tą gotowość eschatologiczną spotkania pod koniec naszego życia z Jezusem Chrystusem, ale również On przychodzi do nas W drugim człowieku, w tym ubogim, w tym nawet nie spodziewamy się, może nawet się nie domyślamy, że to właśnie Chrystus przychodzi do nas w tym momencie. Tak jak Matka Teresa właśnie w tym najuboższym spośród ubogich widzi przychodzącego do nas Chrystusa. A przypomina mi się też ten przepiękny film z Stuhrem, starszym Stuhrem w roli głównej, Cztery miłości. Jest tam też taka scena, jeden ksiądz, kiedy decyduje się zaopiekować taką małą dziewczynką, to patrząc na krzyż powiada, to ty do mnie w niej przyszedłeś, bo Chrystus przychodzi do nas nie tylko w czasach ostatecznych, pośród trąb archaniołów, jak to jest opisane w liście do Tesaloniczan, ale przychodzi w drugim człowieku, czasami w sytuacji, której my się zupełnie nie spodziewamy Jego przyjścia. Bardzo dziękuję.